Potrzebujesz gotówki? Do wzięcia pożyczki online wystarczy Ci jedynie urządzenie z dostępem do internetu, dowód osobisty i telefon komórkowy. Na początku wejdź na stronę w w w kropka kuki kropka p l. Przygotuj dokument. Wybierz suwakami kwotę i okres pożyczki. Przejdź do formularza rejestracyjnego, klikając Weź pożyczkę. Wypełnij formularz, podając imię i nazwisko, numer PESEL, serię i numer dowodu osobistego, adres e-mail. Wybierz i potwierdź hasło. Następnie podaj adres zamieszkania. Pamiętaj, że musi to być adres na terenie Polski. Uzupełnij dane finansowe, to jest typ dochodu, miesięczny przychód oraz wydatki. Zaznacz zgody i kliknij Zarejestruj się. W kolejnym kroku podaj swój numer telefonu, na który otrzymasz kod potwierdzający niezbędny do rozpatrzenia wniosku pożyczkowego. Kliknij przycisk Dalej. Potwierdź swoje konto bankowe, wybierając bank z listy i dokonując przelewu weryfikacyjnego na kwotę jednego grosza. Poczekaj na sprawdzenie Twojego wniosku, to może zająć około piętnastu minut. Gratulacje! Pożyczka jest już w drodze na Twoje konto. Kuki kropka p l. Szybka pożyczka i minimum formalności.